Cześć, witam wszystkich w kolejnym poradniku ArubaCloud. W dniu dzisiejszym pokażę Wam, jak zainstalować phpMyAdmin, który jest interfejsem graficznym umożliwiającym tworzenie, magazynowanie oraz edycję baz danych stworzonych w MySQL. W skrócie jest to taka graficzna wersja systemu zarządzania MySQL-em. Jeśli jeszcze nie skonfigurowałeś LAMP Web Server, skorzystaj z naszego poprzedniego poradnika, ponieważ będzie to niezbędne. Ja zalogowany jestem do serwera wirtualnego. Jest to Ubuntu osiemnaście zero cztery L T S, użytkownik tutorial z prawami sudo. Rozpoczynamy od aktualizacji repozytoriów i przechodzimy do instalacji phpMyAdmin. W oknie konfiguracyjnym musimy zaznaczyć spacją przy Apache dwa, naciskamy Tab i Enter. W kolejnym oknie wybieramy Yes, naciskamy Enter, a teraz ustawiamy hasło dla użytkownika phpMyAdmin. Potwierdzamy hasło. Wyczyścimy sobie konsolę. Aktywujemy rozszerzenie P H P M B String i restartujemy Apache. Przechodzimy teraz do zarządzania uprawnieniami dostępu. Pamiętamy o tym, aby do phpMyAdmin nie logować się poprzez konto użytkownika utworzonego automatycznie podczas instalacji. Zamiast tego używamy konta root lub tworzymy nowego użytkownika. Logujemy się teraz do MySQL i sprawdzimy sobie metody autoryzacji dla wszystkich użytkowników. Widzimy tutaj, że użytkownik root ma metodę autoryzacji AuthSocket, a my będziemy teraz zmieniać ją na MySQL Native Password, co umożliwi logowanie przy pomocy hasła, które sobie nadamy. Zatwierdzimy zmiany.
I sprawdzimy sobie raz jeszcze metodę autoryzacji, czy zmiany się zapisały. Zgadza się, teraz na konto użytkownika root możemy logować się za pomocą hasła. Utworzymy teraz nowego użytkownika i nadamy mu hasło. Następnie musimy nadać użytkownikowi wszystkie konieczne uprawnienia. W porządku. To na tyle, jeśli chodzi o MySQL-a, więc możemy się z niego wylogować. Wyczyścimy konsolę. Zalogujmy się teraz do phpMyAdmin. Otwieramy przeglądarkę. Wpisujemy adres I P naszego serwera po slashu phpMyAdmin. Otrzymujemy okno logowania. Możemy zalogować się na nowo utworzonego użytkownika, jak i na użytkownika root. Ostatnim krokiem w naszym poradniku będzie ochrona przed atakami. Niestety phpMyAdmin w domyślnej konfiguracji jest podatny na ataki z zewnątrz, dlatego musimy się w jakiś sposób przed tym zabezpieczyć. I najlepszą metodą będzie wybranie zintegrowanej funkcji Apache, jaką jest htaccess. Aby go skonfigurować, przechodzimy do pliku konfiguracyjnego w katalogu Apache. Odszukujemy tą linijkę, pod którą dopisujemy taką dyrektywę. Zapisujemy kontrol X, naciskamy Yes, Enter. Odblokowaliśmy w ten sposób htaccess dla phpMyAdmin. Musimy jeszcze zrestartować Apache. Następnym krokiem będzie utworzenie pliku htaccess. Wpisujemy tutaj cztery linijki.
Nazwa mojej autoryzacji będzie chronione dane. Natomiast możesz użyć również innej dowolnej nazwy, natomiast pamiętaj o tym, aby nie była ona, nie wskazywała ona na zawartość kryjącą się za nim. Zapisujemy kontrol X, potwierdzamy jest, naciskamy Enter. Pozostało nam już tylko i wyłącznie utworzenie pliku z hasłem dla użytkownika. Nadajemy hasło. Od tej pory przed logowaniem do phpMyAdmin wymagane będzie dodatkowo zalogować się przy pomocy utworzonej nazwy użytkownika i hasła. W naszym przypadku jest to tutorial. Sprawdźmy, czy nasze zabezpieczenie działa poprawnie. Otrzymujemy dodatkowe okno logowania. I dopiero po zalogowaniu się do tego okna możemy logować się dalej do phpMyAdmin. W tym poradniku dowiedziałeś się, jak zainstalować phpMyAdmin na Ubuntu osiemnaście zero cztery oraz jak zabezpieczyć go przed atakami. Ja zachęcam do obejrzenia pozostałych naszych wideoporadników ArubaCloud. A dzisiaj żegnam się z Wami. Pozdrawiam, cześć.